O. Silnik już przezwojony, mamy nowe uzwojenie. Zakładamy na windę. Wał zostawiliśmy, bo łożyska są ok. Zakładamy nowy silnik, podpinamy, sprawdzamy. Tyle. Nowy silnik przezwojony, już zamontowany. Trochę brzydko go pomalowali, ale działa. Tu mamy chłodzenie zewnętrzne, sterowanie stare. Teraz już się tak nie robi. Silniki załączane dwoma fazami. Dwoma fazami. A tu mamy ogranicznik prędkości. Widać już zmodernizowany, dosyć świeży, który odcina nam to w razie, jakby winda się poruszała za szybko. Ten ząb się zacina, odcina nam obwód bezpieczeństwa i blokuje windę. Koniec. I tak to leci. A tu jest właśnie ten ogranicznik prędkości.